Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem przedstawić Wam ym, recenzję i unboxing takiej oto figurki G I Joe. Jest to figurka Mazimals, z serii Mazimals. Jest to postać Warwolf. Będzie y, taka recenzja w stylu retro, chociaż w sumie jak tak patrzę z tyłu, to, to aż nie aż takie retro, bo tutaj pisze, że to jest rok dwutysięczny na yojo kropka com. Zaznaczony jest dwa tysiące pierwszy, ale raczej trzeba się sugerować tym, co jest na pudełku, także dziewiętnaście lat, więc w sumie nie takie retro, nie takie retro, ale jednak, jednak już wiekowa figurka. Figurka dopiero co do mnie przyszła, jest jeszcze w takiej folii zapakowana i jest absolutnie całkowicie nowa, nieotworzona. Czyli poczuję się, jakbym był <clears throat> w czasach podstawówki. Późniejszych. Właściwie kończąc podstawówkę. I ym, no, otworzymy tą figurkę, otworzymy i zobaczymy, co się tam w niej znajduje. Także jak to wszystko wygląda. Zawsze ta postać mnie interesowała, ten Warwolf. No jest taka ciekawa. <laughs> Pewnie popełniam herezję, bo tego typu figurek jak G I Joe nie powinno się otwierać z oryginalnych pudełek, ale ja chcę się poczuć tak, jakbym ją tam dostał za dzieciństwa. Z tyłu mamy resztę naszych postaci. Z tej serii jest to Warwolf, Slythor i Iguanus. I o ile ten Warwolf wygląda nawet ok, to o tyle ten Slythor i Iguanus to są jakieś kompletne porażki. Slythor to, jest, to w ogóle nie jest do siebie podobny i nawet kolorystycznie nie jest podobny. <clears throat> Mogli chociaż utrzymać kolorystykę jego odpowiednią. Natomiast Iguanus też wygląda dziwnie. Na dole mamy pokazane, jak tą figurkę się obsługuje, a tutaj mamy opis, że to jest jakiś Alien Mut-, Mutation Expert. Mutation Expert. Ubrany w jakąś Titanium Shoulder Armor. No dobra, Mazimals, taka seria. Figurka jest całkowicie nowa, pokazuje, nic nie tego, nic się nie otwiera.
Tutaj widzę, że mogę naderwać. Ale dobra. Unboxing oczywiście pozakamerowy, bo nie będę tutaj was zamęczał. No i e, za sekundę zobaczymy, jak wygląda owa figurka. No dobra, już jestem. Odciąłem z plastiku. O, dobra, ona nie ma. Jeszcze powiem wam, w sumie Joesów nie otwierałem nigdy. Nie miałem oryginalnej nowej figurki G I Joe. W dzieciństwie to jakieś tam używane chyba. W sumie Lanardy. Miałem jakiegoś tam Lanarda, ale nie pamiętam też, żebym miał nową figurkę G I Joe. Ani Lanarda. Plotery miałem V-Teama nowego w pudełku. Dobrze. Widzę, że figurka nie ma wytłoczy, nie ma, nie ma tyłu, tylko jest po prostu yy, sama wytłoczka plastikowa. No i tu mamy takie oto dwa karabiny, jeden taki, jakiś w sumie bardziej wygląda jak shotgun, jakaś strzelba, a drugi to yy, jeszcze bardziej przypomina shotgun. No i mamy naszą figurkę. Wygląda trochę jak jakiś Toady. Głowa widzę, że nie jest ruchoma. Ręce na kulkach, zginane w łokciach, obrotowe tutaj w bicepsach, nogi w kolanach. No i nogi się ruszają pod ukos, czyli coś jak na przykład Gamorrean Guard, Guardian z Kennera figurek. No tak to wygląda. O. Tutaj do rąk można mu włożyć te karabiny, czy tam strzelby, jak to woli. Aha, bo tutaj nie da mu się bardziej dać. To włożymy mu. Włożymy albo i nie. Ajk. Ciężko idzie, ale się dało. Ciężko idzie, ale się dało. Tak to wygląda. Teraz ciężko to będzie wyciągnąć. Jeszcze zostanie mu to tam. Ach, na szczęście się udało. Strasznie toporna ta figurka, powiem wam, jest. Ale zawsze chciałem go mieć, więc nie będę narzekał. W końcu udało mi się po tylu latach go zdobyć. Chociaż nie on jest moim nemezis z figurek G I Joe.
Tylko pewien pan zwany Predacon. No i dobra. Teraz wyciągnijmy jego y, naturę bestii. Naciskamy głowę i mamy naszego wilka, werewolfa, werewolfa. Tutaj ma w środku język taki, taką paszczę. I z powrotem mamy naszego gościa. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Bardziej przypomina mi nie jakiegoś wilkołaka czy tam werewolfa, tylko krokodyla. Jakby się w takiego lizarda zamienił. Szkoda, że nie zrobili tego właśnie w jakiś taki sposób, jak miały na przykład figurki z Power Rangers, gdzie te głowy im się rzeczywiście całkowicie obracały. No ale rozumiem, że tej szczęki by się wtedy tak nie dało zrobić. No i taki oto pocieszny ludek. Tak to, moi drodzy, wygląda. A tutaj ma jakiś pistolet jeszcze zamontowany przy nodze. Tutaj kaburę. Tam nawet chyba coś w tej kaburze siedzi. Tak oto to wygląda. Gość ma strasznie niewyjściową twarz. Wygląda jak jakiś kurde Toady, tak jak powiedziałem. No i co? Figurka fajna. Popełniłem w pewnym stopniu jakąś herezję. Jeszcze nie aż taką bardzo potężną herezję, bo to tylko rok dwutysięczny. No ale mimo wszystko jakąś tam popełniłem. Nie powinno się tego otwierać, jak to większość mówi. Tym bardziej, że jest to G I Joe. No i co? No i to tyle w temacie. Figurka, dwie bronie, mutacja i całkiem fajne pudełko. E, powiem szczerze, że no w sumie jestem zadowolony, chociaż troszkę za niego dałem, ale patrząc na po eBayu dałbym za niego jeszcze więcej. Także jak na polskie realia, za nówkę sztukę w pudełku, no przystępna cena, powiedzmy przystępna cena. Mm, ale kolejnych już bym powiedzmy nie kupił. W ogóle ten Slitor to, a jego nawet kolorystycznie on nie jest podobny. Padaka. Do tego Slitorna na pewno bym nie kupił. Jeszcze ten, jak on tam się nazywa? Iguanus. Ten Iguanus to jeszcze jak mu się wydobędzie tą, tą jaszczurzą postać, to, to jeszcze okej, ale w postaci tego ludka <coughs> sorki, W postaci tego ludka, co ten iguansu, ej, kurde, padaka jakaś taki, z jakimś takim hełmem. No dobra. No tak to wygląda z mojej strony, jak pokazałem. Nie powiem, czy polecam, bo to sprawa indywidualna. Trudno mi go polecić. No jest spoko, ale, ale to kwestia indywidualna, czy chcecie wydać ponad stówkę na taką figurkę, no bo na eBayu to tak, widziałem, tak stoi trzydzieści dolarów, coś w tym stylu. No to dołóżcie jeszcze wysyłkę i wyjdzie wam ponad stówkę. Dzięki za oglądnięcie. No i do następnego. Aha, jeszcze chcę tylko wspomnieć, że po tym filmiku jeszcze albo w tym tygodniu, albo już w przyszłym będzie kolejny filmik, to znaczy kolejny. Trudno nazwać tego retro filmikiem, bo to tylko dziewiętnaście lat, ale będzie taki bardzo retro unboxing na moim kanale. No i tam bez problemu mogę powiedzieć, że retro. I to będzie takie, ach kurde, takie to już rzucam taką tutaj, wiecie, taki, taką zapowiedź tego, co się niedługo wydarzy. Tak, taki bardzo mocny retro unboxing. No i tam to dopiero jest herezja. Oj, tamtej figurki nie powinno się otwierać. Ale ja otworzę, bo chcę się nią pobawić, chcę się nią nacieszyć, chcę poruszać nogą, ręką i kolanem. I chcę zobaczyć, co ta figurka wyprawia. Ha! No tak, już jestem dziwny człowiek. Do następnego, czyli do tego retro unboxingu, który za chwilkę będzie. A potem to się zobaczy, co jeszcze się, co jeszcze czas pokaże. Dzięki za oglądnięcie, do następnego, hej!